Różne złe rzeczy może czynić władza, ale publiczna krytyka tych poczynań jest niedopuszczalna i przez obecną komunę jest ścigana. Przekonał się o tym przedsiębiorca, mieszkaniec Nysy, który jest też działaczem Konfederacji Korony Polskiej. Nieopatrznie odważył się dość stanowczo skrytykować poczynania rządu i lokalnej władzy w zakresie zabezpieczenia przeciwpowodziowego regionu Nysy, który tak dotkliwie dotknęła ubiegłoroczna powódź. To służące interesowi społecznemu stanowisko spowodowało, że tydzień temu Komenda Powiatowa Policji w Nysie nasłała na naszego działacza blisko 10 policjantów w celu jego zatrzymania. To kolejny przykład bezwzględnego prześladowania przez obecną komunę nieprawomyślnych. Rozmawiałem z naszym kolegą przedsiębiorcą, jak zapewnia, nie przejmuje się tym, co go spotkało, jest przekonany, że dobrze uczynił. Będziemy obserwować rozwój sytuacji. Tymczasem precz z komuną, murem za Maciejem.